Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Marta Chowańska, Twój doradca piękna i zapraszam Cię dzisiaj na makijaż z, Alita, z Alicante, makijaż na plaży. Słuchajcie, jestem w przepięknej Hiszpanii i właśnie chcę Wam pokazać, jak może wyglądać makijaż na plaży, oczywiście z użyciem kosmetyków Mary Kay. Szybki, prosty, przyjemny, z akcentem. Właściwie można pomyśleć, po co malować się na plażę. Taki makijaż ma właściwości ochronne, ma właściwości pielęgnujące, ale przede wszystkim ma też właściwości upiększające, bo w każdej sytuacji chcemy czuć się pięknie, pewnie i kobieco. I zaczynam od użycia wody, wody, właściwie płynu nawilżająco-odświeżającego, który przelałam sobie do takiej butelki z atomizerem. On fantastycznie odświeża skórę, ale jest też zastosowany oczywiście wcześniej krem z filtrem, tak żeby buźkę pięknie zabezpieczyć. No i teraz sięgam po moją wakacyjną kosmetyczkę i zaczniemy sobie, kochane, od aplikacji balsamu na ustach. W ogóle dzisiaj będzie bardzo dużo kosmetyków takich pielęgnujących i kosmetyków właśnie ochronnych, czyli z filtrem, czyli, mm, czyli takich, które też są ochroną przeciwsłoneczną. I kochane, zaczniemy sobie od tego, że użyję bazy pod podkład z filtrem S P F piętnaście, która pięknie wygładza i matowi skórę i też właśnie przy takim po prostu upalnym dniu na plaży sprawdzi się po prostu fantastycznie, bo to skóra będzie wygładzona, wyrównana i delikatnie zmatowiona, no i też dodatkowo zabezpieczona mm, filtrem. Następnie stosuję, a, stosuję krem. Krem C C, ja aktualnie używam koloru Light to Medium, również z filtrem S P F piętnaście, który nawilża, który chroni, który pielęgnuje, wyrównuje koloryt skóry, a przy tym jest bardzo, bardzo leciutki, także po prostu nie czuć go na skórze. I zaraz go sobie nałożę przy użyciu pędzla do podkładu, bo wtedy jest dużo, dużo trwalszy. Także krem C C i pędzel do podkładu to jest taki mój duet must have wakacyjny. I nakładam go sobie też pędzelkiem. Maluję się dla Was naprawdę w pełnym słońcu. On bardzo ładnie wyrównuje koloryt skóry, wyrównuje przebarwienia, dodaje skórze tej takiej świetlistości i blasku i nadaje się dla każdego typu skóry. Zarówno dla suchej, jak i dla tłustej cery, ponieważ jest beztłuszczowy, jest leciutki, jest taki żelowy, nawilżający i wygląda super, super naturalnie. Można go również używać do korekty ciała, czyli jeśli na przykład chcesz sobie zrobić taki makijaż ciała i możesz go wtedy sobie nałożyć na nogi, na dekolt, jeśli jest zaczerwieniony, wszędzie tam, gdzie chcesz koloryt skóry wyrównać i zabezpieczyć.
Zmieniam troszeczkę ustawienie kamery, bo szukam lepszego światła, bo naprawdę maluję się dla Was w pełnym słońcu, ale myślę, że efekt końcowy po prostu pokażę za chwilkę z bliska. Kolejny krok to jest korektor. Perfekcyjny korektor pod oczy, ale też na niedoskonałości, który jest odżywczy, leciutki, działa ochronnie na skórę i po prostu ja go aplikuję sobie tylko punktowo w tych miejscach, które wymagają przykrycia. Ty sama najlepiej wiesz, co aktualnie na skórze się dzieje i gdzie potrzebujesz to po prostu przykryć, więc nie musisz, jeśli masz jakieś niedoskonałości, nakładać na całą buzię grubej warstwy podkładu albo po prostu chcesz przykryć cienie pod oczami, to nie potrzebujesz tego wcale dużo i ciężko, szczególnie na plaży, ale możesz sobie delikatnie zakamuflować właśnie takim odżywczym korektorem, który ma super krycie. Wszystko to, co chciałabyś, żeby było po prostu schowane, niewidoczne. Ja na niego mówię taka gumka do mazania <laughs> niedoskonałości, bo naprawdę wszystko przepięknie przykrywa, a przy tym nie obciąża skóry, jest leciutki i świetnie też się właśnie nadaje do tej delikatnej, wrażliwej skóry wokół oczu. A właśnie jestem w Hiszpanii, gdzie te kosmetyki są bardzo znane, bardzo popularne i wiele kobiet właśnie używa ich na takie słoneczne dni. Postaram się pokazać Wam bardziej z bliska. Teraz czas na puder z roślinnym emolientem, który jedwabiście wygładza, wyrównuje skórę, leciutki. Puder właściwie, który jest jak krem, tak jakby ma konsystencję niesamowicie gładką i dlatego właśnie na upalne dni, na plażę, na lato jest, jest genialny, bo jest niewyczuwalny na skórze, ale jednak tą skórę wyrównuje. Jednak sprawia, że zobaczcie, on nawet w pełnym słońcu wygląda bardzo dobrze, bardzo gładko i jest po prostu taka jedwabista w dotyku. Oczywiście niezawodna paletka Perfect jest ze mną wszędzie, więc zaraz nałożę odrobinkę świetlistego różu na policzki. To jest taki róż i rozświetlacz w jednym. Kolor Shy Blush jest po prostu idealny na lato i można go też nałożyć na powieki i w ten sposób zrobić sobie po prostu cały makijaż. Rzęs nie będę malowała, ale dobrze jest leciutko podkreślić brwi, dlatego wyczeszę je szczoteczką do brwi. Oczywiście można zrobić też makijaż oka, można zrobić rzęsy, ale ja lubię właśnie na plaży mieć przede wszystkim zadbaną skórę i podkreślone usta. Na plaży mamy też często okulary, ale właśnie przede wszystkim chodzi o tą ramę oka. Czas na usta. Mam taką super trwałą, super kremową pomadkę e, winylową, która jest przede wszystkim mega nawilżająca i pielęgnująca. Ma taką, taki aplikator jak balsam do ust, ale kolor jest po prostu piękny i idealny Właśnie na plaży, bo tak ożywia i dodaje charakteru do całego makijażu, a równocześnie jej aplikacja jest bardzo prosta i przyjemna i są takie dwa zestawy, właśnie taka fuksja i czerwień, albo taki bardziej naturalny brąz i koral, więc oba są idealne na wakacje i właściwie robią cały makijaż. Tak się prezentuje gotowy makijaż, niesamowicie lekki, świeży, promienny, z łatwością powtórzysz go na sobie, także jeśli potrzebujesz idealnych kosmetyków na lato, zapraszam Cię bardzo serdecznie do kontaktu, z przyjemnością pomogę Ci je dobrać, ponieważ wszystkie kosmetyki, które pokazałam, możesz dobrać do swojego typu skóry i urody i zamówić u mnie. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, a jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.